Wiemy, że wyszliśmy w tą ligę dobrze, natomiast zostało kilka meczy, które chcielibyśmy przede wszystkim potwierdzić sami sobie, tak, że jesteśmy dobrym zespołem i gramy przede wszystkim to, co zawsze wcześniej podkreślałem, na równym poziomie. Najbliższy przeciwnik, Rozwój Katowice, jedno zwycięstwo, jedna porażka, 3 remisy, 4 bramki stracone, także na pewno trudny, ale jesteśmy gdzieś tam już po analizie. Mam nadzieję, że mówię, to co przekażemy oczywiście zawodnikom, będą starali się to zrealizować jak najlepiej, a powtarzam, gramy na własnym boisku i myślę, że jesteśmy faworytem, ale do tego na pewno podejdziemy bardzo chłodno, ale pewni siebie i chcielibyśmy oczywiście to spotkanie wygrać. To znaczy ja myślę, że chyba każdym meczem się zdobywa sukcesy, tak? Nie tylko z tymi z dołu, ale mówię, każdy mecz jest inny, rywal inny i skupiamy się, ja mówię, w większości, tak? Zawsze te 80% czy 90% nawet na swoich działaniach na boisku i będzie tak samo w tym meczu. Ustrzec się błędów, jak najmniej oczywiście mówię, bo błędy się robi, ale to, żeby przeciwnik zrobił więcej, ale myślę, że skoncentrowani zawodnicy są i mówię, i dzisiaj nawet na treningu. Tak było?
Tak.
Także mówię, wszystko w naszych głowach, nogach, a mówię, wiem, że mówię, serducha mają i na pewno wszystko zrobią, żeby to spotkanie wygrać. Tak, Wojtek jest na dzień dzisiejszy poza Grudziądzem, ale to co mam akurat świeże gdzieś tam informacje, jutro przyjeżdża. Czy wystąpi? Raczej znak zapytania, tak, pod tym, bo niestety gdzieś tam upadł, delikatny problem z łękotką, ale już jest, mówię, jest po jakichś tam rehabilitacjach, także mamy następnych zawodników, nie tylko w bramce, ale też na innych pozycjach jest rywalizacja, także delikatne mogą być korekty w składzie, czy w bramce, czy na innych pozycjach, ale mówię, tutaj dzisiaj nie mam problemu z tym. Są zawodnicy gotowi, są w dobrej dyspozycji, tylko potwierdzić na meczu i tyle.
Zaczęliśmy tą rundę bardzo dobrze. Zdobyliśmy 13 punktów na 15 możliwych i można powiedzieć, zmazaliśmy tą plamę z jesieni i dorównaliśmy czołówce. No i żeby jakby zrealizować te cele, które mamy założone, czyli walka o te najwyższe cele, czyli o tą trójkę, no to musimy punktować tak jak do tej pory. No i z takim założeniem wychodzimy na mecz w sobotę, no i nie ma co ukrywać, no walczymy o 3 punkty i tak musimy zagrać, żeby zdobyć te 3 punkty. Ale myślę, że ten mecz wyjazdowy Nie był do końca zły w naszym wykonaniu, ale no, nie układał się tak jak mecz z Łęczną, gdzie no, była ta czerwona kartka, bramki padały praktycznie po każdym strzale i ten worek się rozwiązał. No, w Elblągu nie chciało to wpaść, no i dobrze, że jakby nie straciliśmy tej bramki. Ta defensywa wygląda w tej rundzie bardzo dobrze i to jest jakby duży pozytyw i poprawiliśmy tą grę, porównując jesień i myślę, że to jest taki właśnie duży plus w tej rundzie.
W tym meczu będzie najważniejsze grać w tył na zero i w ofensywie strzelić bramki i tutaj ostaną w Grudziądzu 3 punkty. No, są tutaj 2,5 miesiąca, no czuję się dobrze. Z kolegiem Arielem si rozumiemy w defensywie i 5 meczów sme tracili 2 bramki, to jest dobra wizytka dla drużyny.